Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Myślę, że nie ma co przedłużać, bo i tak już na miniaturce mnie widzieliście łysego. Albo nie, jeszcze chwilę opowiem. Mm, mnie już mega denerwują włosy, mnie już tak wkurzają włosy, a nigdy nie byłem łysy. Naprawdę, nigdy tak zupełnie totalne na zero. Miałem tam, nie wiem, najmniej, naj, najkrótszy, najmniej jak byłem obcięty, to gdzieś tyle, to gdzieś tyle. Czyli jeszcze jakieś tam włoski były. I denerwuje mnie ta lampka. Jeszcze jakieś tak włoski były, a nigdy nie byłem łysy. A z racji tego, że jest kwarantanna i nigdzie nie wychodzę, praktycznie siedzę w domu, to jest idealny moment, żeby obciąć się na łyso. A skoro. Dlatego nie wiem, czy dam radę sam. Nie wiem, czy dam radę sam i czy dam radę tą maszynką. Ale no, spróbujemy. O, ostatni raz mogę. Ej, denerwuje mnie ta lampka. Patrzcie, jest takie światło, a za... O! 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 To po co lampkę wziąłeś? Jak byłeś górne zapalić? Nie, bo to jest fajne światło białe. Jeszcze jedna sprawa. I w ogóle u mnie nigdy nie używam szczotek, nie? Ja zawsze... U mnie to działało tak, że biorę pastę, pastę i po prostu robię tak i wychodzę. I a, jeszcze jak mam takie włosy, to jeszcze lakierem e, sobie je ogarnę i wychodzę. A teraz już nie będę musiał. To co, zaczynamy? Dźwięk, nie? W ogóle mnie przeraża, jak tamten dźwięk tak dzz, u dentysty. On jest najgorszy, to jest najgorsze. To jak słyszysz ten dźwięk, to czujesz ból. Zzz. Ostatni raz sobie ułożymy jakoś włoski. W sumie tu siebie też widzę. Ty, w sumie nie jest źle. Hmm. Ty, no powiem ci, że jest całkiem spoko, jak ja tak dobrze ułożę. A to nie. To nie, kiedy indziej ogolę się na łyso. No. Bo w sumie jest okej, nie? No w sumie nieźle. Jak na kwarantannę jest okej. No nie, to dzisiaj tego nie robię. To dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze o osiemnastej. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć.